Święty, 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 Boże niezmierzony, oto dzieci Twe przedwieczny kornie wielbią Cię. Święty, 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 w łasce niezgłębiony, Trójco Najświętsza, Tobie chwała, cześć. Święty, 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 Ciebie uwielbiają cherubowie, serafowie, patrząc w Twoją twarz, a zwycięzcy swoje wieńce Ci składają. Tyś był i jesteś i na wieki trwasz. Święty, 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 choć i w nocy toni, choć nie widzi ludzkie oko wspaniałości Twej. Tylko Tyś jest świętym, wszechświat w Twojej dłoni, hojny w miłości, mocy chwale swej. Święty, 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 Boże niezmierzony, cały wszechświat pragnie uwielbienia hymn Ci wznieść. Święty, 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 w łasce niezgłębiony, Trójco Najświętsza, Tobie chwała, cześć.